Proszę Państwa, kończą się siewy buraka cukrowego. Ze wschodu i z zachodu docierają do nas informacje o szkodnikach. Ze wschodu naciera szarek komośnik, z zachodu skośnik buraczak. W centralnej Polsce natomiast coraz więcej się słyszy o przędziorku chmielowcu na buraku. Chcemy dzisiaj porozmawiać, co jest zagrożeniem i w jakim rejonie dla tej uprawy. Panie profesorze, jesteśmy w sercu Wielkopolski. Rolnicy z tego rejonu również słyszą dużo o szarku komośniku. Czy ten owad, czy ten szkodnik dla buraka jest w tym rejonie już zagrożeniem?
Na razie nie, bo ten szkodnik na razie występuje na wschodzie Polski, koło Zamościa, ale w tamtym roku był notowany już koło Wrocławia i Opola. I poprzez transporty, czyli samochodami można przewieźć, potem chrząszcz wejdzie do samochodu i go nieumyślnie przewieziemy nawet do Wielkopolski.
Czy są metody zwalczania chemicznego tego szkodnika już?
Tak, są zaprawy nasienne, które działają częściowo i opryskiwania roślin, ale te opryskiwania są rzeczywiście mało, mało skuteczne, gdy ten szkodnik, gdy zimuje, zimuje na głębokości nawet do dwóch metrów i hmm. później stopniowo wychodzi. I jest bardzo długi na, nalot po, poprzez wyjścia z gleby i są duże zagrożenia wschodów yy, buraka.
Czyli po prostu zabiegi by musiały być konieczne, kilka zabiegów, tak? I długi monitoring, żeby...
Tak, albo długo działające zaprawy, albo długo działające środki ochrony roślin nalistne, ale takich nie ma, takich nie ma, bo Unia Europejska wszystkie długo działające wycofała i jest to problemem.
Mhm. A takich nie ma.
Ale na razie Wielkopolska może się nie obawiać, bo duża plaga, bym powiedział, jest koło Zamościa, gdzie można nawet spotkać setki na danym polu tych chrząszczy.
Ale doradźmy coś rolnikom ze wschodu Polski. Jedną z metod na szarka, słyszałem, to są robienie takich długich bruzd wzdłuż pola. Czy to jest skuteczne i w jakich warunkach?
Jest to bardzo skuteczne, to jest metoda już przedwojenna, używana w ochronie roślin i tam też szkodniki oczywiście się chwyta, i, ale są też pułapki feromonowe używane coraz częściej. Są to pułapki na ogół węgierskie, które są u nas używane i w te pułapki też się łapi, są łapane chrząszcze szarka komośnika.
A co taką, jeśli dopytam o tą bruzdę, jeśli taką bruzdę złapią się, wpadną te, te chrząszcze, to one z tego nie wylecą?
Nie, w tą bruzdę, jeżeli chodzi o szkodniki, to musimy później je, je wyłapać i też te szkodniki oczywiście musimy później zniszczyć.
Ale jak wyłapać? Po prostu zgarnąć i, i, i zebrać i zniszczyć, tak?
Tak, zgarnąć, tak i, i, i zniszczyć, tak, zniszczyć.
Czy można je jakoś opryskać, na przykład plecakowym opryskiwaczem?
I nie, też, też są oczywiście opryskiwania, mogą, można zrobić, ale ten szkodnik jest dlatego groźny, gdyż się właśnie potrafi wychodzić bardzo długo z gleby na powierzchnię i dlatego jest zagrożeniem, że nie w ciągu jednego dnia wychodzi, tylko z głębokości, które są duże, metra czy więcej, wychodzi bardzo powoli niż gdy jest płytko.
Mhm. Mhm. Z drugiej strony, z zachodu, tak pokazuję na zachód, bo to nam słońce wschodzi, naciera drugi szkodnik. Yy, Skośnik buraczak. I on już jest w Wielkopolsce odnotowywany, ale gdzie zrobił największe szkody?
Na razie największe szkody zrobił, zrobił w Winnej Górze, to jest koło Środy Wielkopolskiej. Ten szkodnik już jest tam od dwóch lat w Winnej Górze naszej, Jorowskiej, i ten szkodnik też się rozprzestrzenia głównie od zachodu i też stwarza zagrożenia na zachodzie Polski, na południu Polski i z tym, z tym szkodnikiem jest walka łatwiejsza, bo naloty są też oczywiście skomasowane w, w czasie krótkim, ale też trzeba bardzo uważać i te są, Ministerstwo Rolnictwa zarejestrowało te preparaty nalistne i to można robić zabiegi.
Mhm. Mhm. Incydentalnie w Polsce punktowo czasem pojawia się przędziorek chmielowiec, też również mało spotykany, mało znany dla buraka szkodnik, chociaż bardzo powszechny na innych roślinach. Jakie warunki by musiały wystąpić, żeby on zagroził burakowi?
Przędziorki występują wówczas, gdy jest bardzo sucho i bardzo upalnie i tak się w Polsce zdarza często.
Mhm.
W tamtym roku tego nie było, całe szczęście, bo były jednak opady deszczu, ale w latach poprzednich, gdy mieliśmy wielkie upały i susze, ten szkodnik to sprzyja przędziorkom i nie tylko w burakach, ale też one występowały i w kukurydzy bardzo dużo, też w ziemniakach i trzeba na te szkodniki bardzo uważać. W rzepaku mniej, ale najwięcej straty to robiły oczywiście w burakach. I są już preparaty zarejestrowane, bo poprzednio były to tylko poprzez pozwolenia czasowe. Są też preparaty przędziorkobójcze specjalnie zarejestrowane do ochrony buraka przed przędziorkiem chmielowcem.
Takim odnowionym problemem, szkodnikiem dla buraków to są wszelkiego rodzaju szkodniki ssące, mszyce, płaszczyniec przenoszące wirusy. Czy one, czy zaprawy nasienne, które są, zwalczają je i do, je do jakiego etapu?
Zaprawy nasienne, te nowe zaprawy nasienne, które są, one, te, te zaprawy działają bardzo krótko, bo Unia Europejska wszystkie zaprawy neonikotynoidowe, które długo działały, zostały usunięte. W tym roku można stosować jeszcze dwie zaprawy nasienne z grupy neonikotynoidów.
Tak, ale na ograniczonej powierzchni tylko, tak?
Tak jest, bo minister dopuścił rolnictwa, w grudniu dopuścił i te zaprawy teraz są używane i one działają dłużej. Najważniejsze, żeby, żeby preparaty działały długo. Myślę o zaprawach nasiennych, ale też o opryskiwaniach nalistnych. Dlatego powinny być to jednak y, zabiegi wykonywane y, poprzez zaprawianie materiału siewnego, czyli zaprawianie, czy otoczkowanie kłębków buraka i to jest y, najważniejsze. I są, y, jest kilka zapraw, ale naj, najdłużej działają zaprawy z grupy neonikotynoidów, które są de facto już na wycofaniu.
Czyli, ale do oprysków konieczny będzie monitoring tych szkodników, obserwacja ich na żółtych tablicach lepowych pewnie.
Tak?
Tylko i wyłącznie y, y, powinny być to sp- sprawdzone metody, czyli też tak samo jak mamy w rzepaku żółte naczynia, tak samo też w buraku się powinno wystawić żółte naczynia, czy nalot mszyc, czy innych szkodników ma miejsce, bo żółte naczynia są y, niezawodne. Szkodniki uwielbiają kolor żółty i dlatego tam
Mhm. A na takie mszyce co lepsze? Żółty lep czy lub żółte, żółte naczynie z wodą?
najprościej, jeżeli chodzi o mszycę, to jest żółty lep z, z klejem nieschnącym i tam się te szkodniki odłowią i to jest, jest to lep dwustronny, dwu, dwu, dwustronne pułapki, mają dwie strony i są na, na plantację umieszczane na polu i tam te szkodniki się chwytają lepiej, bo nie wyfruną. Jak się przyklei, to już tam będzie ten szkodnik przymocowany i można go bardzo łatwo sprawdzić i zdiagnozować.
Bardzo dziękuję za rozmowę i zapraszam do diagnostyki.
Dziękuję.